Siemanko ludziska i dzisiaj nagrywam sobie z Crappy Birds. To jest taka, jakby to powiedzieć, przeróbka Flappy Birds. Nie powiedziałbym, że to jest przeróbka. To jest całkiem podobne. A więc dzisiaj sobie pogramy trochę w tą wnerwiającą, wkurzającą grę, która mnie doprowadza powoli do szału i nie wiem, czemu się namówiłem na to, żeby z niej nagrywać, no właśnie. Męczę się trochę, żeby tutaj przechodzić, to widzicie. Więc śmieszne. <sighs> To jest okropnie wkurzające. Więc wiecie. Jestem okropnie zmęczony też. Więc... Dobra. Można też chyba to myszką grać. No nie, ale z pacjent to jest o wiele lepiej. To jest taka fajna minigra do... Nie no, to nie jest do rozróżnienia się, to jest bardziej do wkurzania się. Rozróżnić się przy tym nie da, bo się naprawdę nie da. IP w ogóle do tej strony będzie w opisie. Śmieszne. Spoczko gra. Na pewno jak przykładowo jesteś zły w dniu, to na pewno ci nie pocieszy, więc lepiej w nią nie grać. No, nie jest to jakiś dzisiaj dla mnie mój specjalny dzień. Więc wiecie. Dobra, biorę się za to. Okej, dobra, ogarnij się. Naprawdę, on nawet nie dotknął. Ta głupia ryba, czy to ten ptaszek. Ryba wygląda to dla mnie bardziej. Tak flapuje, widzicie? Tak flop, flop, flop. Żart jakiś. No nie, no nie dotknął. Żart jakiś.
No nie, ludziska. Ludziska to jest po prostu... No jak ja nawet pierwszego nie mogę przejść. Weźcie ocencie mnie, jak ja w ogóle gram w ten Crappy Birds, bo... No widzieliście to? O lol. Nawet będą często takie fajne gierki. Dobra, ja się muszę teraz skoncentrować, więc trochę nie będę gadał. Nie. O Boże się. <laughs> Weźcie mnie tutaj już zakopcie, nie? Dobra, dobra. No nie, dobra, jakie dobra. Gówno, nie dobra. Nie. Ty kupisz szminkowy ptaku. Kurde, on ma szminkę na buzi, czy co to jest za rodzaj ptaka jakiś, nie wiem. Rodzaj zębny chyba. Nie, to jest chyba ten flapający właśnie. Nie, ludzisko, weźcie mnie prosto, no zabijcie mnie. Dobra, zróbmy tak. Na ryj. No to się teraz wkurzyłem. Jestem ledwo tutaj przytomny przy tym komputerze, naprawdę.
Dobra, teraz nie wiem. Nie. Nigdy mnie aż tak gra tak nie wkurzała. No nie trafi, no. No przecież nie uderzył. Głupi, gruby paruwacz jakiś. Kurde. To mi trochę przypomina Mario. Zauważyliście, że to takie te, no, przesunąłem myszkę. To są bardziej takie, no takie te, co wchodziło się do tego w Mario i się teleportowało gdzieś, coś takiego. Nie. Ludzie, to będzie bardzo szybki odcinek. Nie ma po prostu sił. Dobra. Nasz cel to jest dobić do 15, chociaż do tych 15. Jeśli nie dobiję, to jest naprawdę ciężko. Ciekawe, czy na telefonie to jest łatwiej w to grać. Ludzie, proszę was. No nie. Dobra, to akurat się przyznaję, że ja to uderzyłem. Co? Przepraszam, poprawiam sobie słuchawki. Dobra. Dobra, jakie dobra. Nie. Game over Steam. Nie, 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 nie. To jest żart. Po prostu jakiś ogromny, wielgaśny żart. No to wygląda na to, że nie dojdziemy do tego właśnie, do tego poziomu.
Muszę. Walka o śmierć i życie. Nie, fuck, fuck. Weźcie mnie, pomóżcie. Nie, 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 nie. Sorry ludzisko, że to taki suchy trochę ten odcinek, ale ani się przy tym nie da skoncentrować, bo cię tutaj ci tak bulwersujesz się w jednej stronie, nie. Masakra. No dobra ludziska, no to wydaje mi się, że to by było tak bardziej na tyle, bo tak, no bo w tą grę nie da się grać. To jest bardzo, jakby to powiedzieć, wkurzająca gra, a jednocześnie jest bardzo wciągająca. No to co by tutaj powiedzieć też? No to komentujcie, lajkujcie i polecajcie innym. No to siema!